Serdecznie witam, hirvi kropka p l, minikursy dzisiaj P H P. Ostatnio, a, otwórzmy, ostatnio na blogu pokazywałem, w jaki sposób zagnieżdżać P H P w dokument H T M L. Albo w jaki sposób wyświetlać coś P H P, tak by wyświetlał nam się prosty dokument H T M L. I tak oto dobrnąłem do y, zmiennej, o tutaj zmiennej date, której przypisałem funkcję date sformatowaną przez mm, nas, przeze mnie, mm, bo funkcję date można sobie dowolnie formatować. Do czego można ją wykorzystać? Można na przykład na swojej stronie przy powitaniu ustawić również datę, czyli na przykład witaj, dzisiaj jest jakiś tam dzień i jakaś tam godzina. No i chcielibyśmy, powiedzmy, że chcielibyśmy sobie to zrobić, mamy, mamy już jakiś dokument. Otwórzmy go zatem. O, tutaj jest. Mamy dokument, w którym H T M L, w którym jest jakieś powitanie. No, powiedzmy jest tak. I chcielibyśmy, by tutaj w tym miejscu wyświetlała się nam aktualna data. Utwórzmy szybko prosty skrypt P H P, który będzie się nam tym zajmował. Utwórzmy P H P, tak by od razu go zamknijmy, tak by serwer wiedział, że ma przetwarzać dokument P H P. A zatem naszej zmiennej, zmienna zawsze jest poprzedzona znakiem dolara, zmiennej data chcemy przypisać jakieś wartości. W tym wypadku przypiszemy jej, e, funkcję date sformatowaną, która wyświetli nam aktualną datę. To bardzo proste. Aby to przepisać, nastąpiło owe przepisanie, należy użyć znaku równa się, a następnie wypisujemy, używamy funkcji date. I to w zasadzie tyle. Ale my chcemy ją sobie jeszcze sformatować, ponieważ nie chcemy użyć sekund. I chcemy mieć godzinę i minuty. No to szybciutko. Ojej. Użyjmy sobie w tym celu formatowania. No i wstawiamy oczywiście rok, czyli year. Po myślniku month, czyli miesiąc. No i day. W tym momencie mamy rok, miesiąc i dzień, który nam się wyświetli, ale chcielibyśmy jeszcze mieć godzinę i minuty. Godzina, hour i minuty są oznaczone jako i. W tym momencie mamy już przypisaną naszą, z, naszą datę do zmiennej. E, przypisujemy ją po to, by tą zmienną móc potem wykorzystać w jakimś momencie. Ponieważ już poznaliśmy funkcję echo, wykorzystajmy ją teraz. Zagnieśmy P H P w miejsce, w którym mamy kod H T M L i wykorzystajmy funkcję echo.
Oj, nie będziemy używać dalej formatowania. Wystarczy nam od razu data. Tak przygotowany dokument zapiszmy oraz przekopiujmy na serwer. W moim wypadku jest to plik zero zero jeden P H P. O, drobne problemy. Idziemy dalej, czyli nadpisujemy sobie. O, dobra, już nam działa jak trzeba. Przechodzimy do naszej strony i wyświetlamy skrypt. Skrypt zero zero jeden P H P wyświetlił nam aktualną datę. Możemy go szybko jeszcze wyedytować i dostawić mu sekundy. Jeśli ktoś by bardzo chciał, będzie lepiej widać działanie skryptu. Nadpisujemy go. No i przechodzimy do naszej przeglądarki. W tym momencie widać, że każde odświeżenie to zmiana ilości sekund na końcu. Witaj, dzisiaj jest dwa tysiące dziesiąty styczeń, dwudziesty pierwszy dzień, siódma piętnaście, pięćdziesiąt trzy sekundy. Tak odświeżając, możemy tak w nieskończoność. W ten oto sposób można formatować datę, można to oczywiście wycinać dowolnie. Zapraszam do następnych krótkich odcinków, a także bezpośrednio na bloga, gdzie będę opisywał troszkę więcej niż tu mogę powiedzieć. Do zobaczenia.